Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kroks i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z poradnikowej serii z No Man's Sky. Jedna z moich widzek pod filmem, w którym prosiłem Was o sugestie, co nagrywać, jakie byście chcieli zobaczyć odcinki poradnikowe, zadała mi bardzo ważne pytanie, jakich planet szukać, jak znaleźć odpowiednie planety pod budowę bazy. No i tutaj jest wiele wątpliwości z mojej strony, ale postaram się to rozwiązać. Postaram się to wytłumaczyć na przykładzie, jaki ja lubię. To znaczy, szczerze Wam przyznam, na każdej planecie da się wybudować bazę i nie jest to żadna mm, tajemnica. Nawet na takiej, którą widzicie tutaj, której jeszcze nie odkryłem. Już z zewnątrz wygląda źle. Jest to planeta mechaniczna. I jeszcze przyleciały frachtowce. Na takiej planecie nie chciałbym się wybudować, bo mi się nie podobają takie planety. W No Man's Sky zawsze miałem cel, aby szukać planet E L W. Zastanawiacie się, co to za skrót. To mm, planety Earth-like World, czyli planety jakkolwiek mm, przypominające Ziemię. Zastanawiacie się, jak należy szukać takich planet. Nie ma konkretnego sposobu na to, jak znaleźć tak ładną planetę pod budowę bazy. Ale wydaje mi się, że jedynym sprawdzonym sposobem jest szukanie w mapie galaktyki planet w systemach żółtych. Jak widzicie, jest to system żółty razem z dostępem do wody. I w takich systemach najczęściej pojawiają się planety, które przypominają Ziemię, które mają bardzo spokojny klimat i w których możecie popisać się kreatywnością przy budowie bazy. Polećmy do takiego systemu. On nie był wcześniej przeze mnie odwiedzony, więc nie mam zielonego pojęcia, co w nim zastanę. Niektóre teorie w No Man's Sky mówią, że planety, o których wam już wspominałem, czyli E L W, czyli tak zwane Earth-like World, mm, pojawiają się na księżycach dużych planet. Jest to bardzo e, konkretna teoria i rzeczywiście często się tak dzieje. Wejdźmy sobie do kokpitu naszego statku. I już tutaj po lewej, choć jest to nowy system, widzę, że to jest planeta, która nawet nadawałaby się na planetę, o której wspominałem, czyli planetę Earth-like World. Zeskanujmy sobie ją za pomocą C. I niewiarygodne jest to, że za pierwszym razem, kiedy skanuję planetę w nowym systemie, e, trafia nam się zielona planeta. Nie ma ani aktywności strażników, to jest bardzo ważne, i ona już na pierwszy rzut oka może być planetą do zamieszkania. E, ale nie przekonamy się o tym, jeżeli na nią nie polecimy.
Co się dzieje? Bardzo ważne są warunki atmosferyczne, które panują na danej mm, planecie. Dolećmy sobie na nią. Wlatując w atmosferę, nie mamy do czynienia na razie z, chyba z żadną burzą, ani z żadnym deszczem. To są bardzo dobre informacje, bo często jak wlatujecie na nową planetę, to już was zastaje jakaś burza, jakiś huragan i tak dalej, i tak dalej. Planeta jest śliczna, można powiedzieć. Ma pomarańczową ziemię razem z niebieską wodą. E, są drzewka i na pewno znaleźlibyście na niej miejsce, żeby wybudować znakomitą, fajną bazę. No dobra. Wylądujmy sobie na niej i zastan-, zastanówmy się, czy ona ma dobrą aurę. Czy ona rzeczywiście tutaj nie ma żadnych burz, dziwnych, e, mm, huraganów i tak dalej, i tak dalej. Wysiądźmy sobie ze statku i teraz w lewym dolnym rogu okazuje się, że w biomie są straszliwe powodzie. I to są informacje złe, bo okazuje się, że mogą was po prostu tutaj czekać bardzo trudne warunki atmosferyczne. Jeżeli trudne warunki atmosferyczne wam nie przeszkadzają, to rzeczywiście planeta jest jak najbardziej mm, zdatna do tego, aby budować na niej bazę. To jest y, warunek estetyczny, którym ja się kieruję przy wyborze bazy. Kolejnym warunkiem mogą być warunki finansowe czy warunki ekonomiczne, bo w No Man's Sky trzeba zarabiać. No i można się zastanowić, na czym jest najkorzystniej. Według mnie najkorzystniej jest zarabiać na aktywowanym indzie. To jest temat na inny odcinek, ale warto się też zastanowić, czy przy kopalni aktywowanego indu nie postawić również bazy, w której będziemy sobie mieszkać, a przy okazji gdzieś niedaleko będzie nam się wydobywał aktywowany ind. To jest też bardzo dobry sposób. Jak znaleźć taki system? Już Wam pokazuję. Dobra, wejdźmy sobie do mapy galaktyki. I aby znaleźć planety z aktywowanym indem, należy odwiedzać niebieskie systemy. To jest bardzo ważne. W takich niebieskich systemach również jest prawdopodobieństwo, że znajdziecie planetę ładną do zasiedlenia. No ale dobrze, chodzi nam o aktywowany int e, i o względy ekonomiczne. Dolecieliśmy do tego e, systemu i zeskanujmy pierwszą lepszą planetę.
która ma rzeczywiście aktywowany int. I teraz musicie się zastanowić, bo jak widzicie, ta planeta ma również agresywnych strażników, mm, możliwość wydobycia amoniaku i kobaltu, a także taki feature w postaci pleśni grzybiczej. I na takiej planecie też da się zbudować y, dobrą, chronioną bazę, która będzie was co prawda chroniła przed strażnikami. Ona będzie mniej do zwiedzania. Przede wszystkim nie będziecie mogli sobie po niej pobiegać. Ale czemu nie? Zobaczmy, jak ona wygląda. Planeta jak planeta. Na każdej da się wybudować bazę. Mm, tylko wy musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czego tak naprawdę oczekujecie. Czy widoczków, czy ekonomii? Zapewne da się to wszystko jakkolwiek połączyć, ale już widzicie, wlecieliśmy, są brzydkie burze, to jest planeta najprawdopodobniej kwasowa, bo grzyby nie biorą się znikąd. Mm, no i nie wiem, ja na przykład na takiej planecie nie chciałbym mieć swojej bazy. Mógłbym mieć na niej kopalnię, ale niekoniecznie bazę. To jest planeta ekstremalna, tutaj są kryształy burzy, więc one się ujawniają tylko podczas bardzo ekstremalnej pogody. Choć tutaj też warunki takie wizualne nie są wcale złe, ponieważ mamy pierścień, a bazę możemy przecież wybudować czy to pod ziemią, czy też nad ziemią. Ale o tym również będę robił osobny odcinek, jak fajną bazę możemy zbudować w No Man's Sky. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam pomogłem. Pamiętajcie, jeżeli chcecie szukać ładnych planet, wchodzicie w widok galaktyki i szukacie żółtych systemów, takich jak ten. On nie ma akurat wody, ale możemy znaleźć żółty system, w którym woda jest. Lecicie sobie do niego. Tu jest dużo planet, razem też planeta po tej stronie, po tej stronie, w której macham tym żółtym przyciskiem, e, w, gdzie jest księżyc, więc jest prawdopodobieństwo, że znajdziecie bardzo ładną planetę. Drugi wzgląd, tak jak tłumaczyłem, to względy ekonomiczne. Jeżeli podobał Ci się odcinek, zostaw łapeczkę w górę. Mam nadzieję, że Ci się podobał. I zostaw kolejne sugestie, co chciałbyś zobaczyć w serii poradnikowej z No Man's Sky. Życzę Wam e, miłego oglądania kolejnych odcinków. Do usłyszenia, cześć.